No cześć moje drogie, witajcie, mam nadzieję po raz kolejny na moim kanale i tak jak widzicie po tytule, zapraszam Was dzisiaj na haul lumpeksowy. Dzisiaj będzie naprawdę długi haul, bo tak jak wspominałam Wam w, we vlogach po prostu, tyle tych ubrań nakupiłam, że po prostu w pale się nie mieści, ale skoro są, to korzystam. Jak jest okazja, to ja kupuję. Za chwilę pokażę Wam przepiękny płaszcz, który kupiłam już naprawdę bardzo dawno temu. Dzisiaj generalnie ten film będzie składał się z bluz, swetrów, takich cieplejszych ubrań. Następny to będą już letnie sukienki. Po prostu. Tak to sobie podzieliłam, bo tak dużo tych rzeczy, wiecie, nakupiłam, więc mogłam sobie pozwolić podzielić to na jakieś tam sekcje. Ale patrzcie, jak to się stało? A, tutaj tak weszło. Także co? Nie przedłużam. Mam nadzieję, że dwa razy Wam tych samych rzeczy nie będę pokazywać, bo już tak w pamięci mi się trochę zatarło, co kiedy kupiłam. E, także oglądajcie bacznie. Jak coś pokazuję dwa razy, mm, niestety. Ale wszystkie rzeczy po cztery złote kupiłam, także tutaj nic się w tym, yy, w tym, yy, w tym, yy, z tym faktem nie zmienia, tak? Wszystko po cztery. Taki płaszcz. No płaszczy to ja ostatnio sporo kupiłam. Jeden już sprzedałam, jeden leży w szufladzie, bo zauważyłam, że ma delikatne przebarwienie i, i chyba nic z tym się nie da zrobić, więc z takim przebarwieniem raczej go nie będę sprzedawała, a jest po prostu za duży na mnie. Ale tutaj płaszcz po prostu perfekcyjny, idealny, niezniszczony w ogóle. Zaraz go przymierzę, pokażę, jak w nim się prezentuje. Tutaj tak fajnie, ma taki fajny kołnierz na zameczek, kieszoneczki i on jest z Mohito. Jest z Mohito rozmiar trzydzieści cztery. Mohito rozmiar trzydzieści cztery. Taki płaszcz kupiłam za czwórkę. Bardzo fajnie na mnie leży. Ten płaszcz jak kurde uszyty na mnie, powiem Wam, naprawdę. I ten płaszcz myślę, że sobie zostawię, bo on mi się naprawdę bardzo podoba. E, chyba że wiecie, przytyję tak, że w niego nie wejdę, no to wtedy po co trzymać, ale e, poliester sto procent. Także bardzo dobry skład, moje drogie, ba, perfekcyjny w ogóle. Perfekcjon. Nałożymy od razu, pokażemy Wam. Już nie będę tutaj przestawiała kamery. Hmm. Chociaż może i trzeba by było troszkę wyżej tą kamerę postawić, aby Wam pokazać, jak to wygląda. Czy tak? Ok, kamerkę troszkę wyżej ustawiłam i co? I się po prostu zapnę. Możecie oceniać. Ale gorąco, powiem Wam gorąco. dwadzieścia jeden stopni za oknem, a ja w płaszczu na jesień tutaj dla Was stoję i po prostu cieknie już.
Po mnie, o, taki, no przepiękny jest. Jest po prostu przepiękny. On w ogóle też tak się zapina, wiecie, jakby mi naprawdę było zimno, ale ja raczej preferuję tak, jakiś ładny szaliczek. O właśnie, <laughs> przypomniało mi się, ja przecież też na lumpeksie razem z tym płaszczem kupiłam szaliczek. O, taki, moje drogie, kupiłam szaliczek też <laughs> właśnie na tym wypadzie. No ja z szalikami, szalikami i chustami to mam problem, żeby kupić. Wybaczcie, że jest pognieciony, no ale ja od tego czasu <laughs> cały czas w nim chodziłam, prawda? Za czwórkę też. Tutaj nie ma żadnej metki, marki, tu nie wiadomo jaki to jest skład, ale szalik jest naprawdę bardzo przyjemny. Ja już w nim chodziłam tutaj te wszystkie dni, odkąd go mam. I naprawdę powiem Wam, no jak ze czwórkę, no to widzicie, cztery plus cztery, wiemy wszyscy ile to jest. Kto nie wie, to sobie na kalkulatorze doda i jesteśmy gotowe na wyjście jesienne. O, także jesień już, wiecie, za kilka miesięcy i ja jestem już gotowa. Ale tutaj, mhm, a, kieszonki są w ogóle zaszyte. Są kieszonki, ale zaszyte. Także wnioskuję, że albo nie było chodzone. No nie wiem, chyba nie było chodzone. Fajny płaszczyk. Upociłam się niemiłosiernie w tym płaszczu. Słuchajcie, będzie różowo, będzie teraz różowo. Kolejna rzecz, bluza, bardzo taka masywna, solidna, ciepła. No ja nie wiem, czy ona jest, wiecie, Ant Social, Social Club. Ja nie wiem, czy to jest anti, anti-social, social club. Ja nie wpisywałam w internet e, tej frazy. Nie wiem za bardzo, ciepła na pewno jest, na pewno nadaje się pod kamizelkę, to jest bankowo. No i tutaj też mamy właśnie ten napis. Także nie wiem, może to z jakiegoś klubu jest. Nie mam zielonego pojęcia. Gdy będę miała czas, to sprawdzę sobie sto procent koton. Także taka różowa bluza, ja różowe lubię. Pod kamizelkę może być, naprawdę to większego znaczenia nie ma. W ogóle dajcie znać, czy zwracacie uwagę na, na napisy. Jak ktoś tak, wiecie, idzie na ulicy w jakiejś bluzie i ma jakiś napis. Czy Wy te napisy czytacie? Jestem tego naprawdę bardzo ciekawa. Właśnie chciałam Wam pokazać tą marynarkę, ale sobie przypomniałam, że już ją Wam pokazywałam w którymś z filmów. I nie pamiętam, czy tą bluzkę pokazywałam, czy nie, bo taką bluzeczkę też kupiłam na lumpeksie. Fajna, taka ażurkowa, nazwijmy to, w takie kwiatuszki. Tak się prezentuje, jak Wills. Jack. Proszę bardzo, Jack Wills. Ona w ogóle, wiecie, taka ażurkowa i taka, mm, takie kropeczki ma, takie przezroczyste. Skład sto procent koton.
Spoko. Kolejna rzecz, i to już też widziałyście we vlogach. Bluza powinna pójść już do prania, bo tutaj delikatnie jest przybrudzona przy szyi. To była moja ulubiona bluza w chłodniejsze dni, też kupiona na lumpeksie. Tak się prezentuje za czwórkę. E, ona jest na takim delikatnym e, kożuszku, puszku. E, brakuje jednego guziczka, ale tutaj, wiecie, no nie ma najmniejszego problemu, bo guziczek jest tutaj. Wystarczy znaleźć chwilę czasu, usiąść i przeszyć. E, z H M u. H M, moje drogie, H M, ale naprawdę fajna, fajna jest, bardzo mi się dobrze w niej chodziło. I składzik, zresztą widziałyście, bo chyba w niejednym filmie w, nim, w niej Wam się tutaj pokazywałam. Mhm. Szukamy składu. sześćdziesiąt procent bawełna i czterdzieści procent poliester. Także sześćdziesiąt procent bawełna nie jest źle, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Jak na taką bluzę za cztery złote z lumpa. Super cena. Prze-, przewieszę sobie tutaj kolejną rzecz na wieszaczek. Sweterek. Też za czwórkę. Takie guziki. Ja podobny kupiłam chyba za siedem dych w Chińczyku. No troszkę ładniejszy, bo on jest taki biały i takie ma tutaj e, świecące e, elementy, ale był taki krótszy, a ten jest naprawdę ciepły, fajny, gruby. Jesień, zima, świetny, naprawdę świetny. Za czwórkę. E, I z jakiej firmy on pochodzi, to nie wiem. Na pewno jest pięćdziesiąt procent cotton, dwadzieścia procent wool, dwadzieścia procent poliester i dziesięć procent spandex. Także zało-, założę, pokażę, patrzcie i podziwiajcie. <laughs> Patrzcie i podziwiajcie, moje drogie. No takie słońce świeciło, gdy panowie skosili, skosili już trawę, przestali kosić, ja mogę nagrywać, no to chmurka przyszła, słońce zasłoniła i mamy teraz takie niefajne światło. <laughs> Nic mnie tutaj nie oświetla. No ale to nie szkodzi. O, chyba jednego guziczka nie rozpięłam. Tak? Tak. Uff, nagrywam teraz, wiecie, po tej przerwie świątecznej i człowiek taki leniwy się zrobił. Nic się nie chce. <laughs> O, tak się on prezentuje. No, świetne, naprawdę. Nawet guziki mi się nie chcą równo zapinać. O, widzicie? No, no, bomba, naprawdę bomba. Świetny jest. Bardzo przyjemny, w ogóle nie gryzie. W ogóle nie gryzie. Także schowamy sobie na jesienne vlogi. Schowamy sobie na jesienne vlogi i będziemy... <clears throat> Jesienne życie, a nie vlogi.
Tak, na jesień sobie schowam ten sweterek i e, myślę, że już ostatnia rzecz, jaką bym Wam tutaj pokazała. Resztę zachowam na kolejne filmy, żeby, żeby było coś na później. E, taki sweterek. W tym filmie też, w tym filmie, w tym sweterku też już nagrywałam film. E, jedyne, co mi w nim przeszkadza, to zaraz Wam powiem, ale kolor jest naprawdę super. Tutaj ten taki róż. Napis Love me. Wy mi subscribe. <laughs> Wy mnie kochajcie i subskrybujcie. Naprawdę bardzo ładny. Moda Kataliński. Moda Kataliński, moje drogie. Z tyłu tak się prezentuje. I y, skład. I zaraz powiem Wam, co mi w nim przeszkadza, jeżeli znajdę skład. Jeżeli nie znajdę, to też Wam powiem. Kataliński, sto procent akryl. No aż wpiszę sobie na internecie, co to jest ten Kataliński, czy to jest jakaś może znana firma. Nie wiem. E, wiecie, co mi w nim przeszkadza? To, oto, ten kolor. Bardzo podoba mi się ten sweterek, ale ten kolor e, jest taki brudny. I nie wiem, czy on jest brudny właśnie przez to, że to jest tak zbudowany ten materiał, widzicie? O, od, z tej strony jest róż. Jest nitka różowa, a z tej to. No i to, to może ten róż, który jest tutaj od spodu, który tak widzicie prześwituje tutaj, może powoduje, że ten kolor taki jest, albo ten kolor, nie wiem, czy on powinien być biały, czy on powinien być kremowy, ale normalnie w rzeczywistości jest taki kremowy i trochę mi to jednak, nie wiem, przeszkadza mi to troszkę, powiem Wam szczerze, ale nie jest źle, nie jest źle. Tak? Także myślę, że to by było na tyle w tym dzisiejszym filmie, moje drogie. Myślę, że stanowczo nam wystarczy tych rewelacji lumpeksowych. Po kolejne moje łupy zapraszam na następny film, który ukaże się już niebawem. E, za dzisiaj Wam naprawdę bardzo dziękuję. Dziękuję, że wytrwałyście do końca, że jesteście, że wspieracie. Także nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, miłe, mile widziane komentarze. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to pora to nadrobić. Zostaw subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!